Bo jestem facetem, który przy odpowiedniej kobiecie zrobi wszystko. To przy was tak naprawdę my rozkwitamy. Bo sami, gdyby...
A my przy was właśnie.
No tak, ale gdyby was nie było, to my byśmy chodzili brudni, w brudnych gaciach, skarpet byśmy nie zmieniali 3 dni, bo my wszystko robimy dla was.
To prawda, to prawda, to prawda.
Kiedy patrzy się drugiej osobie w oczy, to co chwila ktoś zbija ten wzrok i albo odwraca się na chwilę, unika. A tutaj tego nie było.
Ale fajnie, jakby mi tak ktoś donosił do stołu.
Chodź, spróbujemy, wygląda to bardzo ładnie.
Smacznego.
Uwielbiam gotowane rzeczy.
Tak?
Ja przepadam za gotowanymi rzeczami.
O, super.
Ja nic nie smażę w ogóle. No co, może jakąś zwrotkę dla ciebie napiszę. Tak mi się dobrze z tobą gada. Dobra. <clears throat> Napisałem. Zobaczyłem cię ten pierwszy raz. Pomyślałem, że to może już czas, by otworzyć się na nowego coś. Czy ja cię zechcę, czy ty zechcesz mnie? Dziś dowiedzieć się chcę.
Brawo! Uuu. Szanuję też za to, że zaśpiewał dla mnie same plusy.